Kante oraz trzy pozostałe karty TOTY Flashback potwierdzone. Każda z nich na pewno pojawi się w SBC, więc zaraz powiem wam, kiedy wlecą do gry, jakie mogą mieć wymagania oraz czy będzie warto ich wykonać. Oprócz tego poznaliśmy również nominowanych do głosowania na 12. kartę TOTY mężczyzn oraz kobiet. Na 100% już dziś będzie można na nich zagłosować, więc za chwilkę opowiem wam, jak będzie można to wykonać oraz kto pojawi się w głosowaniu na 12. kartę TOTY kobiet. A na końcu porozmawiamy jeszcze o kolejnych kartach Icon TOTY, które pojawią się na 100% w SBC, ponieważ będzie ich aż 3 oraz pokażę wam potwierdzone statystyki wszystkich kart TOTY. Ostatni konkurs wygrywa 4 widzów, pozdrawiam was i oczywiście gratuluję wygranej, a dziś w komentarzach typujcie wynik meczu Inter-Lazio. Osoba, która poprawnie wytypuje, dostanie taką samą nagrodę jak zawsze, a ja tylko przypominam, że aby kwalifikować się do konkursu, musicie mieć lajka pod tym filmem i suba na moim kanale. A odcineczek zaczniemy sobie od uporządkowania tego, co już wszystko jest pewne. Ja tylko szybko pokażę wam te karty, żeby nie zanudzać, a jak ktoś sobie chce zatrzymać, żeby się tej karcie przyglądać, to sobie po prostu zatrzymajcie odcinek albo wróćcie do tego. Mamy potwierdzonego na pewno Bellinghama i wszystkie te źródła pochodzą od FUT Sheriffa, czyli w 100% są pewne. Także Bellingham, Rodri, De Bruyne, Haaland, Mbappe, Messi, Hansen, Kerr, Smith oraz Putellas. Dokładnie tyle, jeżeli się nie mylę, 8 albo 9 kart tutaj wam pokazałem. Wszystkie one są potwierdzone i wszystkie w 100% pojawią się już na dniach, które sobie zaraz omówimy. No nie ma co mówić, karty te wyglądają pięknie, więc życzę każdemu z was, abyście to chociaż taką jedną trafili i mam nadzieję, że będzie ona zawsze wymienna. No a teraz na ekranie widzicie, jak będzie wyglądało głosowanie na 12. kartę TOTY mężczyzn. Pojawi się ono już dziś o godzinie 19 w Ultimate Team. Będzie ono w formie player picka i dostaniecie je od razu, jak zalogujecie się do Ultimate Team. Wybraną kartę, którą sobie wybierzecie, na którą będziecie chcieli oddać swój głos, powinniście otrzymać na jeden mecz wypożyczenia, ponieważ tak zawsze było przynajmniej do tej pory. Ja oczywiście nie powiem teraz, na kogo oddam swój głos, ale jeżeli ktoś mnie śledzi od dawna, no to na pewno się domyśla, ale powiem wam, że wydaje mi się, że nie ma innej opcji niż wygrana Ronaldo. Nawet gdyby wszyscy gracze się zmówili, gdyby każdy zagłosował na przykład na Trenta, to i tak EA da, mi się wydaje, jako wygranego tego Ronaldo, bo wiedzą, że ten Ronaldo da im na pewno bardzo mocno zarobić. No i tutaj jeszcze potwierdzenie od FIFA Trading Romania, że takie trzy karty zostaną nominowane, że zostały nominowane, także żebyście wiedzieli, że wszystko jest w 100% pewne. Natomiast głosowanie na 12. kartę TOTY kobiet nie ma potwierdzonego, ale moje predykcje wyglądają tak. Ja już wczoraj się na ten temat wypowiedziałem, powiedziałem, dlaczego akurat te karty i na kogo bym zagłosował, także dzisiaj nie będę tego ponownie wypowiadał, żeby was nie zanudzić, także jak ktoś jest ciekawy tego tematu, to we wczorajszym odcinku macie wszystko ładnie wyjaśnione. No a teraz coś, na co chyba wszyscy z nas czekali, a mianowicie dostaliśmy potwierdzone karty flashback, które wszystkie znajdą się w SBC i na sam start ten najpewniejszy był Kante. Kante pokazany jest na wielu źródłach, w tym na przykład na FIFA Trading Romania, no i oczywiście na 100% będzie w SBC. Oprócz Kante mamy również Morgan, mamy również Bruno Fernandesa i te trzy karty na 100% przed FUT Sheriffa są potwierdzone. Oczywiście nie ma podanej daty, kiedy one wlecą do Ultimate Team, ale może być tak, że na przykład będą one wlatywać stopniowo.
Jak na przykład dzisiaj o 19 będą w paczkach napastnicy, to być może w SBC pojawi się Morgan, a jak oczywiście za 3 dni będą do dorwania w paczkach pomocnicy, to może wtedy dostaniemy Bruno oraz kolejnego dnia na przykład Kante. Jeżeli oczywiście dowiem się konkretnych dat, to obiecuję, że wam o tym wszystkim w jutrzejszym odcinku powiem. No i oprócz tych trzech kart dostaliśmy również Alphonso Daviesa, tylko weźcie pod uwagę to, że Davies jest z Foodzone, a ten ziomek czasami dawał fake info, także tutaj się nie napalajcie, nie jest to potwierdzone, ale taka karta TOTY Flashback też jest oczywiście pokazana jako niby potencjalna karta w SBC. No i zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Oczywiście, tak jak mówię, Foodzone, także patrzcie na to przez palce, ale te wszystkie trzy karty na 100% są potwierdzone i oczywiście jeżeli chodzi o te karty, czy będzie warto je wykonać, jest to ciężkie pytanie, ale EA zawsze dawało flashbacki na korzyść graczy, to znaczy, że nie dawali oni wysokich wymagań i że w 80% przypadków, jakie zawsze pojawiały się karty flashback, no to opłacało się je zrobić. I standardowo jak one wlecą do gry kolejnego dnia, no to oczywiście kolejnego dnia u mnie w odcinku będziecie mieli ich opinię, ich recenzję, czy warto je wykonać, albo może jakie karty inne warto zrobić zamiast ich w wasze miejsce w składzie. A teraz kolejna piękna informacja, a mianowicie Best został potwierdzony przez FUT Sheriffa jako karta TOTY Icon, która pojawi się na 100% w SBC. Wcześniej mieliśmy już potwierdzoną Sawę, także to jest kolejna karta Icon TOTY, która na 100% będzie w wyzwaniach budowania składu. Dokładnej daty również nie ma podanej, ale nie będę nawet strzelał, bo nie chcę wam mylić w głowach. Wiadomo, że na papierze Best wygląda świetnie. Mam nadzieję, że EA nie zmarnuje tego potencjału i na siłę nie zawyży wymagań, ponieważ nie ma co się oszukiwać, ale taki Best i taka Sawa, gdyby podczas TOTY nie byli jakoś drogo wyceniani, to na pewno ten foder byłby tani i na pewno byłoby warto ich wykonać. A jak jesteśmy już przy kartach Icon TOTY, to dostaliśmy potwierdzone statystyki kilku kart. Mamy potwierdzonego Cole, mamy potwierdzonego Riberiego, Vieirę oraz Ronaldo Nazario i każda z tych kart będzie miała po dwa playstyle z plusem i każda z tych kart znajdzie się w paczkach. Także taka oto informacja. Kiedy te karty wlecą do gry? Prawdopodobnie już dziś o godzinie 19, ponieważ tak mamy rozpisane na rozpisce, ale tą rozpiskę sobie jeszcze w dalszej części tego odcinka dokładniej rozłożymy na czynniki pierwsze. Muszę wam powiedzieć, że wczoraj sprzedało się kolejne kilka miejsc w randze handlarz, dlatego przypominam, że do końca stycznia miejsca są ściśle ograniczone. Tam gdyby ktoś nie wiedział, gotowe filtry do snajpienia, gotowe nazwiska i gotowe inwestycje. Raz dziennie odczytujesz i masz pewne sianko, a twój aktualny budżet i doświadczenie nie ma totalnie żadnego znaczenia. Miej na uwadze to, że przed TOTY i podczas TOTY zwykle zarabia się naprawdę najwięcej z całego okresu FIFA, także gdybyś był chętny, to oczywiście wpadaj. Link do Discorda macie w opisie i kto pierwszy, ten lepszy. Zapraszam. No i mamy już dziś tak naprawdę za kilka godzin pierwsze 6 kart TOTY w paczkach. To, co widzicie na ekranie, czyli oczywiście Haaland, Mbappe, Messi, Kerr, Smith i Hansen, to właśnie te karty będzie można już dzisiaj trafić. Tutaj na ekranie teraz widzicie cały kalendarz, który pokazywałem już wcześniej. Mamy oczywiście napisane, napastnicy będą od dzisiaj do 21, później od 21 do 23 będą pomocnicy, no i obrońcy od 23 do 25, a cała drużyna TOTY od 25 do 2 lutego. No i oczywiście w międzyczasie dostaniemy jeszcze pierwszą oraz drugą drużynę TOTY Icons, a później od 26 stycznia dostaniemy jeszcze dwa dodatkowe zespoły i będzie to jeden zespół wyróżnień TOTY oraz jeden dodatkowy zespół, który jest podpisany jako fan favorite i dokładnie nie wiem, co to oznacza, no ale wychodziłoby na to, że chodzi chyba o kartę, która wygra w głosowaniu na 12 kartę TOTY. Wielu z Was też mnie pyta, kiedy otwierać odłożone paczki i kiedy te paczki najwięcej mogą Wam oddać. I ja na to pytanie zawsze odpowiadam tak, żebyście sobie zostawili paczki do tego dnia 25 stycznia i dopiero wtedy wszystko otwierali. Oczywiście jeżeli macie trafić TOTY, to i tak raczej tą kartę traficie, ale oczywiście 25 stycznia dajecie sobie dodatkowe szanse, bo zamiast 6 czy 10 kart TOTY w paczkach macie ich aż 25, także oczywiście szansa jest kilkukrotnie większa. Ja 3 lata pod rząd odkładałem te paczki i 25 w tym przypadku sobie je otwierałem, jak była cała drużyna do trafienia i 3 lata pod rząd taką kartę TOTY trafiałem, także według mnie cały ten sposób się sprawdza, no ale oczywiście nie jest tu ściśle powiedziane, że jak odłożysz, to na 100% taką kartę trafisz. Teraz garstka takich szybkich newsów. Dostaliśmy informację, że również rozbudowy ligowe pojawią się z ligi MLS, czyli oczywiście z ligi, w której występuje na przykład Messi albo Smith. Źródło to jest tylko i wyłącznie Foodzone, ale ta informacja była również na wielu innych źródłach, także wydaje mi się, że można w tym wypadku powiedzieć, że w 100% jest potwierdzona. Co może ta informacja oznaczać? Tylko i wyłącznie to, że cena Messiego oraz Morgan oraz Smith, przepraszam, nie będzie aż tak bardzo zawyżona, bo będą oni chociaż troszeczkę bardziej łatwiejsi do zdobycia. No i oczywiście taka rozbudowa ligowa będzie do wykonania prawdopodobnie już dziś albo 25 stycznia, bo to nie ma ściśle napisane i po prostu przepalając na przykład 5 kart z ligi MLS, dostaniecie 3 karty na przykład złote rzadkie z MLS i po prostu no tam będzie można trafiać karty TOTY. I takie rozbudowy ligowe pojawią się z każdej z top 5 lig, czyli oczywiście Bundesliga, Liga Francuska, Serie A, Liga Włoska, no i Liga Hiszpańska. A tutaj nasz ukochany FUT Sheriff napisał nam, co dziś pojawi się w paczkach. No i oczywiście dostaliśmy informację, że dzisiaj wieczorem zaczyna się oczywiście napastnicy i ikony w paczkach, czyli na przykład Messi i Ronaldo Nazario. Oprócz tego flashback SBC, Kante i Bruno, czy pojawią się dzisiaj? Tak napisał FUT Sheriff, zobaczymy, czy to się potwierdzi. Oprócz tego Sawa Toty ma się pojawić w SBC, nowe ewolucje, no i zaczyna się głosowanie na 12 kartę Toty, to co wam już pokazywałem, a w zadaniach ma się pojawić Dante oraz Shaka, no i oczywiście wiele paczek i SBC ogólnie się pojawią w grze. Także wydaje mi się, że sytuacja informów delikatnie się poprawi. Informy sobie omówimy za 2 minutki, także wysłuchajcie odcinka do końca. No i jeszcze Donk napisał to wszystko, co nadchodzi w najbliższych dniach, czyli oczywiście Aubameyang jako zwycięzca zawodnika Ligi Francuskiej, Bruno Fernandes jako flashback w SBC, Kante flashback w SBC, Mordan flashback w SBC, Sawa w SBC, Best w SBC, Dante i Shaka w zadaniach, ligowe upgrade'y, no i oczywiście nowe ewolucje Toty, także będzie się działo naprawdę dużo. Jeżeli natomiast chodzi o wczorajszy content, dostaliśmy przede wszystkim Cafu, Cafu, który oceniany jest bardzo pozytywnie i Cafu, który nie ma co się oszukiwać, jest tani. Aktualnie oceny, jak widzicie, są tak naprawdę tylko pozytywne, no i za taką kartę musicie zapłacić około 580 tysięcy coinsów, no i oczywiście jak najbardziej to SBC polecam, Cafu jest to jedna z solidniejszych kart na prawą obronę, będzie wam służyła naprawdę długo, a podczas toty albo ewentualnie po toty może wyjść jeszcze taniej, ponieważ naprawdę fodery będą bardzo mocno zaniżone, także ja oczywiście polecam, ja tego Cafu również po toty sobie zrobię i na pewno będzie on bardzo dobrą kartą na swoją pozycję. Statystyk nie ma co omawiać, naprawdę bardzo solidne i na pewno karta, która wam się nigdy nie znudzi. No i oczywiście ważne mecze, które wleciały wczoraj, ale ważne mecze, pod które nie dało się dobrze zainwestować, ponieważ w żadnym z tych składów nie mieliście wymaganej karty z konkretnego klubu. Zazwyczaj w tym najlepszym SBC była wymagana karta, na przykład w tym wypadku powinna być wymagana karta z Manchesteru City i z Liverpoolu, a tutaj macie do przepalenia tylko karty dwie z danej ligi, także no pod te SBC nie dało się zainwestować. Oczywiście na Discordzie z handlarzami próbowaliśmy, no ale nie wypaliło, ale fajne jest to, że pod ważne mecze nie da się stracić, bo jak bierzecie karty po najniższej cenie rynkowej, to i tak te karty potem bardzo łatwo po takiej samej cenie sprzedać, no i wychodzicie na zero, także inwestycja pod ważne mecze zawsze oddaje. No i doszliśmy do tego momentu, gdzie omawiamy nasze informy. One delikatnie wczoraj poszły w górę, ponieważ na komputerze kosztują około 27 500, natomiast na konsoli w okolicach 29 500. No i jak pamiętacie, jak mówiłem wam, żeby inwestować w nie, no to właśnie zbliżamy się do tego punktu wyjścia, bo braliśmy je po około 29-30 tysięcy, także tak naprawdę jesteśmy na zero, ale miejcie na uwadze to, że oprócz tego, że dzisiaj w paczkach pojawi się wiele nowego kontentu i oczywiście wiele nowego kontentu w SBC, to również dzisiaj kończy się pik informowy i nie jest nigdzie powiedziane, czy EA go odświeży. Jeżeli go odświeży, no to okej, tak naprawdę nic nam to nie daje, ale jeżeli EA go nie odświeży, to informy na pewno pójdą jeszcze mocno w górę, a to, co pokazałem wam przed chwilą, nowe flashbacki w SBC, sawa w SBC, best w SBC i naprawdę wiele nowych paczek, także wydaje mi się, że te informy naprawdę odbiją w górę. Jeżeli chodzi o dobieranie tych informów, na razie bym ich nie dobierał, ponieważ wiem, że wielu z nas ma w te informy już grubo zainwestowane. Czekamy na dzisiejszy rozwój wydarzeń. Na Discordzie oczywiście handlarze was będę na bieżąco informował, także wy się niczym nie musicie martwić, a z wami wszystkimi widzami jutro o 14 sobie ten temat podsumujemy. Powiem wam, po ile te informy schodziły, po ile wystawiacie jutro na wieczór, także w jutrzejszym odcinku mam nadzieję, że z każdym z was się widzę. No i co? Widzimy się jutro o 14 albo chwilę po niej, także do zobaczenia, siemano!